Poziom pierwszy to drugi poziom Backrooms. Opis. Poziom pierwszy to ogromny, rozległy magazyn składający się z betonowych podłóg, ścian i wystających prętów zbrojeniowych. Znajduje się tam także nisko unosząca się mgła nieznanego pochodzenia. Mgła często kondensuje się, łącząc się, tworzy nieregularne kałuże na podłodze. W przeciwieństwie do poziomu zero, ten poziom jest zaopatrzony w źródła wody i prądu, co pozwala wędrowcom na bezpieczne przebywanie w tym miejscu, pod warunkiem podjęcia odpowiednich kroków ostrożności. Jest także znacznie bardziej obszerny i zawiera klatki schodowe, windy, izolatki i korytarze. Kontenery z wyposażeniem materializują się i dematerializują się losowo w obrębie poziomu, dostarczając często różnorodne przedmioty, takie jak jedzenie, woda migdałowa, baterie, prezenty, uzbrojenie, ubrania, wyposażenie medyczne oraz nieprzydatne obiekty, pomieszane części samochodów, pudełka kredek, używane strzykawki, częściowo spalone kartki papieru, żywe myszy w stanie katatonii, które zostały zakażone nieznanymi substancjami, sznurówki, monety, kępki ludzkich włosów. Powinno się ostrożnie obchodzić ze skrzyniami, ponieważ mogą zawierać cenne zasoby. Oprócz tego surowe i prymitywne malunki nieznanego pochodzenia i bez wyraźnego znaczenia pojawiają się na ścianach i podłogach. Potwierdzono zmianę aparycji lub znikanie, jeśli osoba nie patrzy na obiekt bezpośrednio. Instalacje świetlne na poziomie pierwszym są podatne na migotanie i awarie w nieokreślonych odstępach czasu. Kiedy to nastąpi, dostawy wyposażenia mogą zniknąć w niewytłumaczalny sposób, a wrogie istoty mogą się niespodziewanie pojawić. Agresorzy rzadko kiedy atakują w grupie, unikają światła oraz zatłoczonych miejsc. Zalecane jest noszenie przy sobie niezawodnego źródła światła. Podczas snu rekomendowane jest trzymanie przy sobie ważnych przedmiotów, których nie chce się stracić. Na poziomie pierwszym znajduje się hub, bazy, posterunki i społeczności. M E G Baza Alfa. To pierwsza główna baza M E G. Około połowa wszystkich zespołów żyje tutaj. Poziom jest zamieszkiwany głównie przez odkrywców. Zaopatrywane są tutaj placówki współpracujące z B N T G. Baza znajduje się w pobliżu wejścia poziomu pierwszego. Placówka jest ciężko uzbrojona i zapewnia ochronę przed zagrożeniami, takimi jak ataki bytów. B N T G Twierdza Kupców. Twierdza Kupców to obszerny, przypominający miasto kompleks na poziomie pierwszym. Ma około czterystu dwunastu przyjaźnie nastawionych członków. Posiada prymitywną infrastrukturę społeczną, główny ośrodek zaopatrujący wędrowców.
Krypta kupiecka znajduje się w hali magazynowej poziomu pierwszego. Utrzymuje łączność i pozytywne relacje z M E G. Knajpa u Toma. Prowadzona przez Toma. Był on szefem kuchni, zanim przeniknął do Backrooms. Jest zaopatrzona w mnóstwo jedzenia, które jest uzupełniane przez B N T G co kilka miesięcy. Tom jest sympatyczną i optymistyczną osobą. Jego restauracja jest małą kawiarnią i miejscem spotkań. Wejścia i wyjścia. Wejścia. Możesz się tutaj dostać głównie przez fazowanie na poziomie zero. Poziom ten ma wiele wejść. Otwieranie zwykłych drzwi w różnych poziomach jest bardzo prawdopodobnym sposobem dostania się do poziomu pierwszego. Poza tym wspinanie się na drzewo na poziomie jedenaście kropka jeden, odbycie piątego wydarzenia na poziomie dziewięćdziesiątym drugim lub ukończenie okresu próbnego króla na poziomie dziewięćdziesiątym czwartym to inne potwierdzone sposoby na powrót do poziomu pierwszego. Wyjścia. Opuszczenie poziomu pierwszego jest możliwe zwyczajnie przez dalsze eksplorowanie backrooms. Wędrowanie wzdłuż długich korytarzy często doprowadzają do poziomu drugiego. Dziury, które można znaleźć w ścianach, prowadzą do poziomu dziewiętnastego. Tam, gdzie widać malowidła na ścianie, przeniknij przez nie, a znajdziesz się na imprezie. Materiały dodatkowe w postaci odzyskanych dokumentów. Poniższe notatki zostały odzyskane z rozmaitych miejsc na poziomie pierwszym. Nie potwierdzono źródła ich pochodzenia. Artysta żyje we mnie, artysta ginie we mnie. Nie zostaniesz na afterparty? Spal moje jebane ciało. Zainteresował cię niebieski ptak, sprawi, że jesteś spokojny. Czujesz się tutaj bezpiecznie. Czarna królowa na H pięć i to jest szachmat. Sprawdź godzinę. Czas przeznaczenia jest bliski. Hejka, jestem Scout i dziękuję ci bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka z uniwersum The Backrooms. Jak zwykle bardzo serdecznie zapraszam na inne kanały grupy RedCore oraz zostawienia łapek w górę, subskrypcji oraz komentarzy na tym oraz innych naszych filmach. Dziękuję ci bardzo serdecznie za zaangażowanie w odcinek, to wiele do mnie znaczy. Zapraszam na następne. Cześć.